Dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku w ośrodku wypoczynkowym Sadyba odbyło się kolejne w tym roku spotkanie Stowarzyszenia Przyjaciół i Miłośników Boszkowa. Na spotkaniu było poruszane wiele ciekawych i interesujących tematów dotyczących Boszkowa i okolicy. Panu Mirosławowi Kędziorze i wiceprezesowi panu Mateuszowi Lubieńcowi zadaliśmy parę pytań. Jedno z nich dotyczyło planów stowarzyszenia na rok dwa tysiące dwunasty.
Plany to przede wszystkim zależą od tego, od, od chęci, od pewnych tutaj jakby możliwości czasowych i, i, i chyba to najważniejsze jest. No, to jest kwestia jakby zorganizowania czasowego członków i sympatyków. Ci, którzy chcą, działają po prostu. Także w sumie to tak precyzyjnie trudno mi określić. Oczywiście jakiś pewien ramowy plan jest. Natomiast dużo przedsięwzięć rodzi się też jakby spontanicznie, w związku z tym trudno oprecyzować szeroko, w sposób taki bardzo szeroki, ile tego będzie, ile tych zamierzeń będzie zrealizowanych, ile jest planowanych. Natomiast no, pewne wyznaczniki o tych pewnych takich już stałych planów i zamierzeń, no to jest przede wszystkim jakby najbliższa rzecz, pomaganie Mateuszowi, ile to tylko będzie możliwe przy akcji czyszczeniu Jeziora Dominickiego. To jest akcja Boszkowo i stowarzyszenie jest jakby no tutaj takim elementem, organizacją współpracującą. A z takich naszych rzeczy wiodących, no to jest przede wszystkim szeroko pojmowana dbałość o Jezioro Dominickie i w ogóle wszystkie akweny w regionie, można tak to powiedzieć. Staramy się w jakiś sposób monitorować i dbać o to w sposób zarówno namacalny poprzez różnego rodzaju analizy i badania, które będziemy rozbudowywać, bo w zeszłym roku to jednak było w pewien sposób w okrojonym zakresie. W tym roku zakres badań, miejsc, gdzie będą, które będą monitorowane, będzie większy. Z innych rzeczy na pewno kontynuacja spraw związanych z modernizacją czy, czy przywróceniem, przywróceniem stanu dworca do, do może nie do świetności, ale w każdym razie do jego jakby takiego stanu pewnej wyglądalności, jeżeli takie słowo można określić.
No na pewno będzie dalsza próba o jakby zorganizowania tam punktu informacji turystycznej, czy, czy, czy jakby hotspotu.
Dokładnie, bo to jest
To wszystko oczywiście zależy od środków, jakie się da e, zgromadzić. E, wiele też, też planów e, na przykład w dwa tysiące jedenastym było, których niestety nie udało się zrealizować z uwagi na jakby brakującą osoby, które chciałyby się, się włączyć w ten, ten program, więc jakby trudno czasem e, tak e, jasno określić, jak, co dokładnie uda nam się zrobić w tym roku, z uwagi na to, że to wszystko zależy też od osób, które współpracują i jeżeli będą osoby chętne współpracy, to da się zorganizować więcej rzeczy. Bo jakby planów jest, jest wiele, ale jakby nie wszystkie da się wcielić w życie. Na pewno organiza- monitorowanie i dbałość o czyszczenie, o, o czystość jeziora, jakby ta akcja Czyścimy Jezioro Dominickie to jest jedna z jego elementów. No i przede wszystkim dbanie o, o ekologię jeziora, czyli o jego czystość wód, o, o, o okoliczne tutaj jakby brzegi jeziora, ale to też wiąże się z jakimiś tutaj pismami do, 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 i zabiegami w różnych urzędów, które na ten temat decydują. Jest też wiele rzeczy małych, które trudno też jakoś określić jako plany. Jako przykład można tutaj wymienić chociażby most na ulicy Dworcowej, który też stowarzyszenie zabiegało wielokrotnie u pana starosty, żeby jakby przy remoncie ulicy Dworcowej, który będzie w tym roku całego odcinka, bo nie mówimy o tym zniszczonym, który został już zrobiony, który będzie w, który w tym roku ruszy, żeby uwzględnić remont całego tego mostu, żeby można by było tutaj swobodnie przepływać pod tym mostem. Starosta odpowiedział, że to będzie zrobione ten most, także cieszymy się, że udało się tutaj to doprowadzić do jakiegoś konkretnego stanu.
No będzie też ta akcja związana z taką no, szeroką działalnością, pojmowaną, szeroko pojmowaną działalnością kulturalną, czyli jakby wieczory literackie, które są trochę na razie kontrowersyjnie postrzegane przez niektórych. Aczkolwiek no, myślę, że to będzie też kontynuowane, może nawet troszeczkę w innej formule, w innym zakresie, ale na pewno będzie. Także to wszystko też w dalszym ciągu podkreślam, no przede wszystkim to jest kwestia czasu, chęci, no i oczywiście też finansów, które w dzisiejszej dobie dosyć trudno. I na to wszystko właśnie składają się to te trzy rzeczy, które tu wymieniłem, także zobaczymy, jaki ten rok dwa tysiące dwunasty będzie. Na razie y, mamy praktycznie no luty, czyli jeszcze załóżmy ten początek. Aczkolwiek myślę, że Boszkowo ożywa w miarę kolejnych miesięcy, im cieplej, tym, tym na pewno jest więcej rzeczy i do zrobienia, i, i, i może też i chęci. I, i załóżmy też również, że no więcej członków jakby zaczyna żyć. Bo to trzeba powiedzieć też, że stowarzyszenie ma wielu członków, którzy są spoza Boszkowa i na terenie Boszkowa przebywają właśnie w sezonie, czyli załóżmy umawiamy się, że to jest załóżmy gdzieś okres od maja do września, czyli wówczas działania stowarzyszenia na pewno są, naj, najbardziej jest aktywne stowarzyszenie w tym okresie czasu.
Stowarzyszenie zadecydowało o dalszych pracach remontowych dworca P K P. Chcieli, żeby na dworcu powstał punkt informacji, ponieważ wielu turystów pyta się o ulicę czy o dojście do swego miejsca zakwaterowania.
Nie są zależne, twierdzą, że to tak się czasem przerzucają.
Stowarzyszenie podjęło się remontu dworca. Właściwie to dworzec został wydzierżawiony od, od P K P, od jednej ze spółek P K P, tak.
Mhm. Od jednej ze spółek P K P, których jest zresztą
No celem jego remontu, także po to został wydzierżawiony, tak docelowo.
docelowo.
W tamtym roku zajęliśmy się bardzo mocno remontem zieleni, czyli sprzątaniem przede wszystkim zieleni, pielęgnowaniem, do, przycięciem tych wszystkich zarośniętych krzewów i drzew i zewnętrznym remontem budynku, elewacji budynku. Został nam jeszcze remont dachu i remont wewnętrzny, który chcielibyśmy zrealizować w tym roku i docelowo właśnie uruchomić tam Punkt informacji turystycznej. To się oczywiście też wiąże nie tylko z samym remontem, ale także utrzymaniem dworca, bo w tej chwili dworzec utrzymuje stowarzyszenie, czyli sprząta go, wywozi śmieci i, i także i oświetlenie tutaj i, i sprzątanie śmieci jest w tej chwili na, po stronie stowarzyszenia. Także oprócz, oprócz remontu jeszcze, jeszcze ten dworzec staramy się, żeby był cały czas dostępny i przyjazny.
Wiem już dokładnie, kiedy odbędzie się tegoroczne sprzątanie Jeziora Dominickiego i terenu wokół niego. Sprzątanie odbędzie się dwudziestego szóstego maja. Szczegóły będą oczywiście podane na stronie e boszkowo kropka p l. Wiem już także, że regaty, których e-boszkowo jest organem współorganizującym i wspierającym, odbędą się w ostatni weekend kwietnia. Więcej o tych wydarzeniach panowie Mirosław Kędziora i Mateusz Lubieniec.
Jeśli chodzi o regaty, to Stowarzyszenie Przyjaciół Boszkowa nie jest organizatorem tych regat. E-Boszkowo będzie organem współorganizującym, wspierającym, także nie chciałbym się za organizatorów głównych wypowiadać. Tutaj środowisko żeglarskie ten, tem-, ten temat już dosyć jest mocno zaawansowany. To będą, myślę, że mogę zdradzić, to będą, to będą regaty klasy czterysta siedemdziesiąt, ogólnopolskie regaty. Przyjedzie załóg, wiele załóg zapowiada się w tej chwili z całej Polski. Także tutaj to tyle, tyle myślę, że mogę jeszcze powiedzieć, ale konkretów jeszcze na tą chwilę nie ma. Także tutaj trzeba będzie już konkretnie porozmawiać z organizatorami, którym jest tutaj będzie, to będzie pocisk world kropka com, oni, oni organizują te, tutaj te regaty i, i nie chciałbym tutaj za nich zdradzać wszystkich szczegółów. Wkrótce na pewno będą one też ujawnione, także jak tylko coś więcej będziemy wiedzieć na ten temat, to, to też pokażą się one na e-boszkowo. Z roku na rok akcja się rozrasta. W tym roku będzie to już czwarta edycja tej akcji. Także faktycznie ten trend jest wzrostowy. Czy frekwencja będzie rekordowa? Trudno powiedzieć. Oczywiście to będzie zależeć wiele od pogody. Na pewno będziemy zabiegać o, o, o to, żeby jak najwięcej osób przybyła na tą akcję. Czy śmieci się da zebrać więcej, to nie wiem. Obszar wokół całego Jeziora Dominickiego tutaj chcemy objąć, więc to już jest bardzo duży obszar w zależności właśnie od, od jakby ilości frekwencji. Sektorów będzie wiele. Teraz jeżeli będzie mniejsza frekwencja, trzeba będzie część sektorów zmniejszyć. Czy się uda więcej śmieci zebrać, to tak naprawdę zależy od tego, czy, czy, czy dalej śmiecimy. Mam nadzieję, że nie będzie tendencji wzrostowej w zbieraniu śmieci, bo to będzie oznaczało, że jakby jest trochę lepiej. Tutaj, czyli
To może inaczej, frekwencja większa, a śmieci mniej.
no tak, no frekwencja większa, śmieci mniej. Oby tak było.
No, liczymy na, na duży udział nurków. Już w tamtym zeszłym roku y, nurkowie zebrali mniej śmieci niż, niż w latach y, poprzednich, chociaż było ich dużo więcej. Y, także mimo że była większa frekwencja wśród nurków i to bardzo duża, y, to już się nie udało tyle śmieci zebrać. Po prostu już y, jakby te śmieci na dnie jeziora nie były tak łatwo dostępne. Jeżeli chodzi o śmieci zewnętrzne, to na, na, na brzegach to było ich naprawdę dużo i, i udało się tego zebrać sporo. Także w tym roku zapraszamy wszystkich, którzy chcieli poświęcić trochę wolnego czasu dla dobra Boszkowa i to tylko tak naprawdę od nas wszystkich zależy, jak, jak to wszystko wypadnie.
Na spotkaniu uczestnicy poruszali także tematy organizacyjne. Nie obyło się bez tematów melioracji na terenie Boszkowa, jak i rajdów, które mają odbyć się już wkrótce. Poruszano także sprawę mostu na drodze Boszkowo-Grotniki, który został zablokowany. Szczegóły na e-boszkowo. Odbyło się też podsumowanie ze zeszłorocznego sprzątania jeziora Dominickiego. Spotkanie upłynęło wszystkim w miłej i przyjaznej atmosferze.